Dobra, witam z powrotem. Dostaliśmy bana, ale nie poddajemy się. I lecimy z tematem.
Sound.
I fata.
Dobra, odbieramy sobie skille, oczywiście WPK.
O, metka idę, metka 90 widzę.
Wszystko dajemy w oszcze.
85 idę bić. Kolt, pomożesz mi?
Nie.
Rudy?
Ja mogę za chwilę przyjść. A ty kim
To H2, H2.
I wszystko w inta.
grasz? Mentalem czy Bodziakiem?
Mentalem.
Ale ja mam piąty level, to lipa, to 9-0 raczej nie zbije.
Ja mam 2-6.
No i lecimy do M2 expić, widzimy się za chwilę.
Na Wochaczu.
Dobra, jesteśmy z powrotem, koleś tu expi, ale <clears throat> wyjebane.
A tam pan kogoś podpierdolił, że nas malował.
Dobra, bierzemy sobie łastrze, łastrze i zgarniamy sobie spota.
Nie?
Powiem wam, że to WH to zajebista sprawa.
Kurwa, to było tak zajebane, stary serwer, teraz kurwa puściutko.
O, bez specjalista, może FMS-ik nam dropnie.
Praktycznie nikogo nie ma. Ciekawe, czy ten sklep online zalicza, offline zalicza do ludzi online.
Z besta 3 szkaty i 3 zmianki, a ze szkat, bodzio i dwie zielone poty.
Patrzcie na ogólnym, pisz tak ja.
I taki chuj.
<laughs>
Rudy, pisz ze mną tak.
Ja mam dziewiąty jeszcze.
A przeczytałeś, co napisałem, czy nie?
Nie, mam włączony czat.
To czytaj teraz.
Żabku jest koło mnie.
Kocham YouTube, zapraszam na YouTube kanał X. Pojebało cię? Po co zapraszasz ich do tego gówna?
Trzeba wziąć spota.
Idę mu boksuń na WH.
Kurwa, nagrywam, coś wszystko nagrywam.
A wy od razu, bo on odcinek nagrywa.
Teraz?
No.
Ale za Alucarda?
Dobra, chuj z tym serwerem, wychodzę zaraz.
Ale lognął się. Chciałem chłopowi wolnym.
Dobra, wbiliśmy sobie 15 level i padłem jak gówno. Widzimy się na 20.
Rudy, pisz tak.
Na werwę, to zajebiście.
Dobra, dobijemy sobie 20 level teraz. Zostało nam mało expa już. I 20 level up. Widzimy się na 2.5. Dobra, zrobimy sobie teraz ostrze na zobaczymy, na ile nam wejdzie. Wyjdzie na 17? Weszło. To lightowo. Sobie teraz damy w strach.
Albo nie, miłość anal terror, o tak.
No bo <laughs> ogólnie to HW był zakochany w Martynie, nie? Tam ona mi jak raz napisała coś tam, że siedzę sobie na fejsie, ona mi coś tam pisze, że wysyła mi jakiś tam kawałek rozmowy, nie? A Haszczej napisał, że ją kocha? I za chwilę napisał, że mi pokazała cycki. A ona przecież 12 lat wtedy miała.
Ile miała?
<laughs> 12 lat wtedy miała. Czy tam 13, nie wiem, to dawno już było.
Ale seryjnie się nie tam, czy tylko dla żartu?
Nie wiem w sumie, nie? To go się trzeba spytać.
Mi się też, że seryjnie, Mi się że seryjnie, bo jak komuś się spytałem, czy był z Martyną w weselu, to mnie kurwa zbadał na 10 minut.
Na weselu?
No bo był na weselu wtedy, nie?
No.
To przyszedł tak po południu jakoś wieczorem. Nie, że później trochę przyszedł, był do 12 i wrócił, coś takiego.
Dobra, dobijamy sobie 2.5.
Złapał welon i przyszedł, nie?
Może, no teraz do tego spota już powinno wejść.
Na 3-0 sobie szkapy otworzymy.
Nie wiem, grać co mental czy tym baciakiem pierdolonym?
Mamy 2-5, wisimy się na 3-0.
Kolcik, teraz twoja kolej.
Właśnie nie wiem.
Jak ta miłość osiemnastki przez internet?
<laughs> Mogę wytrzymać.
Kurwa, kogoś.
Otworzymy sobie 10 niebieskich szkap.
Ruda, nagrałeś serię to o Martynie, czy nie?
Zmianki, nie przebicia. Gówno. Nie wiem, po chuj wzmocnienia, kurwa. O, rękawice złodzieja. Egzo, fasolka zen, zen i dwie rękawice.
Jak myślicie, mental czy body?
Ej, mam dwie rękawice.
Mental.
Jakby co.
Skapnie cholera.
Ej, ale nie patrz, ej patrz, ale to jest tak.
Dobra, dobijamy 30 level, zaraz lecimy po FMS-a.
Płacisz powiedzmy za wyświetlenia, powiedzmy 3K wyświetleń to jest 10 zł, nie?
Zobaczymy się przy jakimś maksowaniu.
Płacisz za te 3K wyświetleń 10 zł, a powiedzmy za taki odcinek ci zapłacą 4 dychy i 3 dychy jesteś na plus.
Mamy trochę zmiany cech. 34, jeszcze sobie ten, o, mamy 3-0, o 10, zajebiście.
Myślisz, jak taki respekt sobie żyje?
No taki majasz, kurwa, miał dostawać 4 dychy za odcinek.
I otworzymy sobie to. Fasolka zen, otworzymy sobie 6 między od razu.
Ale to sobie i koszulki polo chodzi sobie teraz.
I dwa kawałki, ale lipa w chuj.
Tak kurwa chodzi w koszulkach normalnie
Dobra, jebać, lecimy do
Kurwa,
i my...
umierania.
zapierdolił se, nie wiadomo co zrobił.
Ja bym się bał to konto dać kurwa ciotce albo kuzynowi, albo coś.
Dobra, bonujemy sobie Q.
Kodowi by się nie bał, nie?
<laughs> Wiadomo, nie?
Kol, ty byś się mi nie dał, nie bałbyś się.
Ja tam nic nie okradłem, ja tam nie jestem złodziejem.
1 KHP to taka lipka, to sobie
Ej nie, Kol, ty byś się...
Ja tam nie jestem złodziejem,
zmaksujemy.
Ty Larego nie okradłeś wcale.
co nie?
15, 5
Nie było nic takiego.
Kurwa, przysapał się, no to musiał kurwa dostać, ale tak to
omdlenie, fajne nawet. O, 2 KHP, zajebiste,
Ej nie, Colt, ale Colt,
nie okradłem.
2 KHP, 5 omdlenia.
ale patrz. Kurwa, zapomniałem.
Kurwa, jebane wucha.
No to war.
Kurwa, bo zagadałeś mnie.
Coś tylko pierdolisz cały czas.
A wiem już. Już wiem. Ten.
2 KHP,
Mówię, dla
No, no, no.
5 PZ może być.
PL-u konto byś mi dał warte 3,5 tysiąca, ale kurwa skinów na sensie byś nie pożyczył, bo byś się bał.
Raczej kurwa.
A skiny bym też się kurwa bał, bo się...
Kurwa, kupiłem sobie żelazny hełm na surę, ja pierdolę.
No przejebałeś cały hajs.
Nie no, mam jeszcze jeden 2 KK.
A, jasne.
Rudy, mam 3 kk jak chcesz. Chcesz konto?
Nie chcę. Se zarobię, kurwa. Ja nie jestem takim youtuberem jak te inne pizdy, że se pożyczam.
Kolcik, ja na tym koncie...
Ja sam sobie do wszystkiego dojdę.
Nie da.
Chodź, co robisz?
<laughs>
Rudy,
Nic, a co?
Chodź na mapę, bo tu są jakieś kozaczki jebane, że
Rudy jest...
A najbardziej mam bekę, jak oni to mówią.
wkurwione. Idę niżej.
No, pożyczam,
Idziemy na AWP?
User left your channel.
ale mu zaraz oddam.
Zaraz wbiję, czekaj. Ej, ale ja cię Rudy nie wiem, czasami cię nie lubię, a czasami cię kurwa lubię.
<laughs>
Nie wiem, kurwa, czasami mówię, że jesteś debilem, ale kurwa, czasami się lubię tak sobą pośmiać, ja pierdolę.
O kurwa, 1500 HP wbił w pierwszym bonie.
Kurwa.
To ja nie wiem, czy w ogóle warto dodawać bony jeszcze.
Ej. Ej. <laughs> Ej, Kolcik, to powiedz mi, będziesz miał dziecko, będziesz chodził na TS-a czy nie?
To raczej kurwa.
Jeszcze syna naucz.
A ty nie?
No ja też będę, ale ja będę idę na księdza, więc nie będę miał dzieci.
Ja kurwa będę, jak będę miał córkę...
Ale to byś takim księdzem takim za
Ale by też miał za to dzieci
Ja jak
50%, co nie?
sataną.
będę miał córkę, to lipa, ale jak chłopak, to będę go uczyć grać w Metina, nie?
Ja ci się...
Kurwa powiesz, że Metin to był klasyk.
Ej, nie.
Wychowałem się na nim.
Jak mój
Całe gimnazjum na tym spędziłem.
Buddy joined your channel.
syn będzie miał 5 lat, to ja go się spytam, czy chce być body czy mental. <laughs>
Ej nie, serio, jak będę miał syna, to kurwa powiem mu, z pierwszą klasą będzie grał, nie będzie grał w Gothica czy coś, kurwa, czy GTA, będzie grał kurwa w Metina. Nauczę kurwa go w klasyka grać.
Właśnie, jakiś tam kurwa.
Masz tutaj potki, zapierdalaj tego do...
Ej, mam bana.
Serio?
Jakieś no. Bo będę miał bana.
Aha, ale jeszcze nie masz.
Znowu kurwa, już mi się to nudzi. Drugi raz.
Ja jeszcze nie mam.
Kurwa, co grasz na WH, nubie?
Dostałeś?
Tak często bana nie dostałem, to kurwa chyba na żadnym serwerze.
To na chuj grasz na WH gdzieś na kliencie, gdzie jest kurwa wbudowane nieodpychanie, ja pierdolę.
No bo kurwa.
No kurwa, dla zasady!
Bo szybciej.
Ja byłoby trochę mi. João Bonito! Ej, dajcie mi kilof.
Miksujemy sobie FMS teraz. 26 średnie, 20 DT, kurwa. Teraz lecę na rybka chyba.
Wiem. To chyba kośnie przełapa, to sobie teraz zmienię postać.
Mam na misję ujebać 5 ripów i kurwa 5 elitarnych.
Ej, ej, ty w IS-ie kupowałeś te ulepszacze do stalki?
Zmienię sobie postać.
Dobra, 190 na wit, 190 level up,
Nie.
No, no, pierdolisz tak.
kurwa.
Nie ma tych ulepszaczy w wiesie.
No, no.
Ja pierdolę, no, no, no.
A co tam u ciebie w ogóle, mordo?
No one łatwo dropią na ognisej tych metinów czerwonych.
Hey, wake up.
To jaja mnie swędzą.
<laughs> Dobra, ja sobie teraz idę expić.
Nie mogę ich myć, kurwa, bo to są jaja.
Widzimy się na 3-5.
Mogę kurwa z dwóch stron.
Wziął sobie
Dawaj to jeszcze do nas.
Dobra, dobijamy 3-5 level.
Jest.
Przy okazji
Dawaj
Siema.
pozdrowienia dla osiemnastki, Kodzi i Bartka, bo prosili.
Dziękuję.
Dzięki.
Moi wierni fani.
Chujoś.
A ty osiemnastka mnie subujesz na YouTubie?
To dla...
Tak.
No to dobrze.
Ja jako pierwszy chyba.
Też się spota dobiję i kończę. Albo jeszcze dla fanów.
No trollu.
Dla fanów jeszcze.